<laughs> Ola, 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 Ola!
Co? Co?
Babcia do mnie dzwoniła, że ktoś jej na chacie sra w kiblu jej! A ty jesteś tu, ja jestem tu, więc co to znaczy?
To kto to tam sra?
No właśnie nie wiemy, szybko biegnij, zostaw ten prezent i biegnijmy.
No ale to był dla babci prezent!
O!
Dzień dobry, panie sąsiedzie.
Co jest? Już jest zima, bo w Ubisoft wszedł update, zobacz, że zimę zrobili, bałwanki zrobili.
Maciek, to twoja podobizna zrobiona, zobacz, i ten tylko ty.
Tak. Ola, posłuchaj, stop, mieliśmy się nie rozkojarzać, babci mieliśmy pomóc, ktoś u niej na chacie sra.
Słodki bałwanek, co? <laughs> A, tak, babcia, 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 tak.
Słyszę go, on jest chyba u góry, wbijaj, wbijaj, wbijaj szybko.
Dobra!
Cześć babcia.
Cześć, babciu!
To kupę robi, słyszałem już go. W której łazience jesteś, bydlaku jeden, zaraz się znajdę.
Maciek, to ty nie wiesz, gdzie babcia ma kibel na chacie?
Gdzie jesteś, Co jest?
Hajo, hajo, ej, ja tu ślam!
Co to za typ?
To jest glanie, ja tu ślam!
Co to jest? Kim ty jesteś?
Ja tu kafelki wymieniałem.
O fu!
Jakie kafelki wymieniałeś? Kim ty jesteś?
Ale proszę państwa, proszę wyjść, ja tutaj jeszcze nie skończyłem, nawet się nie podtarłem.
A no tak, dobra, wyjdźmy, bo w sumie kulturka tego obowiązuje.
Dobra.
Co jest? Przecież to jest nasza chata i babki.
Maciek...
Co jest? On zniknął.
No ale kurde, no szybka
No właśnie!
Co jest? Chodź
akcja,
Jak nas
tutaj.
ninja, kurde.
porobił! Jak nas porobił!
Chodź tutaj. Kim ty jesteś? Przedstaw się.
Kto ty jesteś? Gadaj. Kim
Ja
Polak mały
jesteś?
jestem Grzesio.
pewnie, to wiemy. Jaki Grzesio?
Kto?
Grzesio z ciocia.
Grzesio Chodź tu, chodź tutaj na dół,
Grzesio, co? Maciek! Bierz go
Ale nie, no ała,
chodź tu, chodź tu na dół, chodź na dół,
za fraki!
ała, kurde, ała, nie po schodach, tak brutalnie,
chodź, chodź, nie stawiaj oporu. To jest moja babci,
Wypad!
halo, to się
do
Wypad od babci!
tak nie
mojej babci. Dobra,
Wypad!
robi, ała.
dobra, masz chwilę.
Ale ja tu do mojej babci też.
Dobra, masz chwilę, żeby się przedstawić na poważnie. Kim ty jesteś? Jaka szczota? Jaki Grzesio? Skąd ty jesteś?
Grzesio z ciota.
Grzesio Szczota z co?
Z Poznania.
No.
A dlaczego u góry masz sensor?
No patrz, nawet babcia tam wychyla za drzwi i się tam
Babcia,
Babcia, schowaj się.
mamruci.
babcia, babcia, schowaj się!
Bodyguarda robi bodyguarda na razie.
Babcia, chowaj się do drzwi! Właź tam!
Dlaczego masz sensor napisane? Co to znaczy, sensei?
Babciu, schowaj się!
A tak mi na plakiecie wzięli i wydrukowali, nie?
Aha, no dobra, ale ja cię skądś kojarzę tak dobrze.
Ja też, ale nie wiem skąd.
No. Ja cię skądś gdzieś kojarzę. Słucham cię.
No?
No powiem tak, zbyt pomarańczowo tam było.
I mówisz, że u nas lepiej będzie?
No ja nie wiem, no na razie to w kibelku...
Zdecydowanie.
Ej, ty czekaj, bo ja muszę tam...
Na razie to dwóje strzeliłeś u babci u mnie w kiblu!
Ty, no czekaj, puść mnie, ja tam muszę wodę
Ty, nie puszczę cię! Nie puścisz!
A
spuścić, no
Nie!
spuści, no właśnie, niech
daj
Już babcia
spuści tą
mi chwilę, nie
spuści!
wodę!
Już babcia spuści!
spuściłem wody.
Dobra, jak spuścisz wodę, wróć tutaj szybciutko, bo będę miał dla ciebie cel misji tego odcineczka, okej?
Babciu, stój.
Bo nowy update'ik wleciał nam do update'a, a że jak już jesteś, to polecisz z nami na mega przygodę dzisiaj, zgadzasz się? Słyszysz mnie, co tam krzyczę?
Ty, czekaj, to jak...
Długo mam na was czekać na tym zewnętrznym, zimno jest.
Tak!
No
Zima do Wobbly Life'a trafiła.
Ja chcę kurtkę kupić sobie i
czekaj, aj, aj, aj.
Chodź, dobra, zróbmy tak, że zabiorę was w ciepłe miejsce,
buty.
Ale mnie nie ciągnij z nią!
okej? Chodź, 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 chodź
To ona mnie ciągnęła.
No właśnie, ja nie wiem, czy ja się niczym nie zarażę.
Grzesio, chodź Grzesio.
Jedna osoba musi się helikoptera trzymać, no niestety.
No to niech Grzesio się trzyma, ja mam pierwszeństwo.
No, trzymaj się, Grzesio.
Ja jestem Sigma! Ja dam radę!
Dobra, trzymaj się. Dasz radę?
Ciągnij!
Jedną rączką on się trzyma, co jest?
Ciągnij to pęto! O kurde!
Ło, że... Maciek,
Ale wieje!
No, ty.
ten Grzesio to całkiem Sigma konkretny jest.
Grzesio, później się ogrzejesz jakby co, nie? Bo nowe kino nam otworzyli w Wobbly Life'ie teraz.
Nie no, ja grzać nie muszę, nie?
Tylko nie wiem, na jaki film polecimy, to co będą grali, to polecimy, dobra?
Na jaki film lecimy?
Bo szczerze, ja do końca nie wiem... A, stop! Widzę kino! Wracamy!
Gdzie?
Czekaj, bo kurs pilotażu nie trenowałem niestety. Krystian mnie jeszcze nie nauczył, jak pilotować w tym.
Maciek!
Dobra, lecimy tutaj i
Ja wiem, na jaki
Ja cię
zobaczcie.
film
nauczę.
Tu, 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 tu.
lecimy. Ja wiem, na jaki film lecimy, ale przy nim się nie ogrzejemy.
Cinema! Jaki?
Maciek, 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 stop!
50 twarzy Grzesia.
O, o.
Dlaczego ja mam iść z wami Co? Nie, ja wychodzę.
Idziemy na 50 twarzy Grzesia.
Nie, nie, nara.
Chodź, idziemy. Grzesio, idziemy.
Lecę.
<laughs>
Ola, nie odlatuj.
Odlatuję.
No dobra, to my z Grzesiem.
Odlatuję.
Dobra, to chodź, Grzesio, pójdziemy se razem.
Dobra, no to czekaj!
Co?
Spędzimy sobie to wtedy sami.
Jeszcze ten, jest 50 twarzy
Maciek! Maciek!
Co?
Luzi.
Maciek, ty
<laughs>
To my z Grzesiem się bardziej ogrzejemy.
widzisz typa pierwszy raz w życiu, bierzesz go do helikoptera i do kina i chcesz, co w ogóle to ma być?
No. Ale pierwszy raz przy nim widziałem, jak ktoś kupcie robił mojej babci, a ty na tyle nie byłaś odważna.
I to cię nie zobowiązuje cię do tego, żeby ufać ludziom, bo przy tobie srają.
Tak, to... Tak, to mi zobowiązuje, że przy mnie robią sranie.
Halo! Jak ktoś przy tobie sila, to jest jak spowiedź w tym w kościele.
No. Dokładnie tak jest, widzisz, więc to jest swój chłop to jest.
Fu.
Dzień dobry, przyszliśmy na
Nie.
To jest dokładnie to, jak
seans.
Ja z jednym tobą nie
widzisz, czy on miał kukul...
Ty, dawajcie, dawajcie na małpi biznes polecimy, na małpi biznes polećmy, dawajcie, chodźcie,
wytrzymuję. Jednym tobą nie wytrzymuję.
Luzia, Luzia,
Dobra.
szybko.
ja mam do ciebie pytanie, Luzia. Ja mam do ciebie pytanie.
Jakie? Maciek ma pytanie do mnie.
Co to masz za pytanie do niej?
No słucham. Czemu tu się ciemno zrobiło?
Ty wiesz, jaka jest zagadka tego, że w kulidzę, a jak jednak ją weźmiesz i ten wypróżni, to później jest ciała?
Jaka ta co? Dlaczego tak jest, czy co?
Że jak jesz kukurydzę, to jest później cała?
No chodzi Maciek
No właśnie, jak jest ciała.
No.
chodzi o to, że jak zjesz kukurydzę, to wysrywasz ją w takim samej postaci, w jakiej ją zjadłeś.
No.
Wystarczy opłukać i możesz zjeść drugi raz. To jest nieskończone jedzenie.
Do przetestowania na pewno w real life'ie. Robimy to. Dobra, żółwiczki wszyscy.
Poza tym,
Nie, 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 ja mam was dość.
Aha, a co poza tym?
Nie, nie, nie.
Co poza tym?
Ale Luzia to jest normalnie lamuś, nie? O nie,
No,
Bo co?
to nie
ona się
Bo co?
lecimy jeździcie.
nie umie bawić, ona się nie umie bawić po prostu.
Bo nie chcę jeść wysranego żarcia?
Challenge nie umie się robić.
A orzeszki to byś wzięła?
Nie lubię orzeszków.
Oho.
Jak nie lubisz orzeszków? A orzeszki też w całości jakoś się wyśrywa.
Nie lubię orzeszków.
<laughs> No nie wiem, nie wiem.
Nie zauważyłam, ale okej.
Dobra, wy tutaj pitu pitu, idziemy.
<laughs>
Jedna strona, druga strona, za pod pazuchę.
Dobra, a!
Aj, przestań, nie.
Idziemy na seans, ponieważ nie chcę przegapić. Reklamy są najważniejsze, zobaczcie, o.
Tak?
Tak.
Jakoś w live'ie zawsze, Boże, jeszcze 20 minut reklam.
Siadać tutaj.
Maciek.
Dawajcie do tyłu.
Interaktujemy się z tyłu. Co tutaj mamy? Jakiś zbili się bają, ośmiornica, walczą ze sobą. Co jest w ogóle?
Siadać!
I policja go złapała.
Siadać tam. O!
O, o.
To jakiś film akcji.
Luzia, to chyba coś do ciebie.
Ty.
Dlaczego?
Bo ty
To tam jest bohater, super detektyw, zobaczcie, widzicie?
taki bandziol jesteś.
Nie, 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 nie.
Nie jestem żadnym bandziorką. Jestem bandziorką jak już.
Ty nie bandziol, jesteś ruda.
Ej, ej, bo ciemno się zrobiło.
Jej!
Brawo, film się skończył, brawo.
Halo.
Przyszliśmy na sam koniec przerwać, bo tyle dyskutowaliście w tym odcinku.
No,
Co jest?
nieprawda.
Czarny ekran, czy będzie kolejny seans jakiś?
O, kolejny film.
O!
The Wooby Wobblies, będzie horror.
O, będzie horror! Będzie horror!
Co jest?
Będzie horror!
Siadaj, Maciek.
Chodźmy na horror.
Na horror siadamy na pewno?
O, patrz, idą cukierek albo psikus.
Dobra, obserwuję. Ej, Halloween tu już było przecież.
Ale to jest nowy film halloweenowy. Oglądaj, nie marudź.
No dobra, oglądam, co się wydarzy?
O, boi się.
Nasz główny bohater się boi.
To tak jak ty.
Ty, halo Maciek, a wziąłeś ten popcorn?
Nie, ja się nie boję aż tak. O nie, zapomniałem, stop! Zapauzujcie film, ja lecę po popcorn szybko.
A to tak nie działa, Maciek, wracaj!
Maciek, to nie Netflix, to nie Netflix.
To ekran, zasłońcie ekran, żeby inni nie widzieli, to będzie lepsze. Zasłońcie ekran, dobra? Zasłońcie ekran, a ja lecę po popcorn.
Dobra,
Dobra.
no leć po popcorn.
Już lecę.
Oglądajcie mnie, ja tu jestem gwiazdą. Dzień dobry.
Czekaj, poczekajcie, popcorn jest, dwa razy raz kupię, dobra? Bo na drugi mnie nie stać.
Biedak.
<laughs> Co? Zabrałem was do kina za darmo. Dobra, zasłoniliście? O, dobrze, Ola.
Tak, ja byłam główną gwiazdą tego filmu.
Chodźcie, chodźcie, zjemy sobie wspólnie. Czekaj, ja już ci tu położę, proszę bardzo. I siadajmy sobie.
Wiesz co, Maciek?
No.
Kupiłeś mi popcorn.
No.
A mi nie.
Ja mam pytanie, czemu obydwoje lizią jednego liziaka?
<laughs> A ty faktycznie liczą jednego lizaka, co tu się dzieje?
<laughs> W sumie coś w tym jest.
No właśnie, teraz walczą o tego <laughs>
Ja tak powiem, jakby to przejść na stronę 18+, to tak nie fajnie, nie?
No. No nie fajnie, ale zobacz, jakieś kumisiowate to jest.
Ale się poplątali.
No poplatali się. A oni fantastyczną czwórkę chyba oglądali wspólnie i mają super umiejętności, to super bohaterowie są.
Oboje. Aha, dobra. A jest zdziwili się. Hot dog!
Aha. Hot dog idzie nieprzebrany. Ej, to jest dobra historia, poglądajmy sobie to wspólnie.
Ośmiornica!
Ta ośmiornica to ma takiego digidonga, takiego, który się...
No, ej, to jest dobra. Albo to oni, ten co lizali lizaka!
To nie! <laughs> Co jest?
<laughs> O, czy on dał mu buzi?
O, ta historia się robi bardzo romantyczna.
Aha.
I co? I to koniec?
Brawo, brawo, brawo!
Ej, przepraszam,
No brawo, brawo.
o co chodziło? Gdzie jest morał tego filmu?
No jak? Żeby nie lizać razem lizaków, albo jak będziecie razem lizać lizaki, to wtedy będziecie powiązani ze
To co?
O, czekaj, jakiś romans teraz idzie.
sobą. Romansidło jakieś! O, to ja nie wiem, czy to widzowie lubią romansidła oglądać.
Dobra. Maciek,
No.
Ja też nie wiem, czy
nie
O, pizza!
lubią.
powinieneś z Grzesiem oglądać
Pizzę każdy lubi.
O, ej, czekaj, on wygląda jak ty, Maciuś.
romansidła.
O, nasza babcia!
Babcia! Babcia w kinie!
Babcia! Babcia! Uważaj,
Uważaj!
Popchnąć ją!
babcia, nie!
O!
Nie potrącił.
I to Pizzerman prawie ją potrącił. To prawie wygląda jak ty, tylko ma inną czapkę. O!
O!
Jak on bardziej cię przypomina.
A to kto to?
No właśnie, Maciek.
A to Ewelina, co nam wpadła do mieszkania na chwilę była. Widziałaś?
<laughs> No włosy brązowe się zgadzają.
Oj, kaczusia jest!
O, kaczucha!
To jest mewa chyba. Nie, dobra, kaczka, macie rację.
Jaka mewa?
Tak.
Dobra, bo była biała i w mieście, no.
<laughs>
Ty sama jesteś mewa.
No.
A widzieliście kiedyś kaczki w mieście?
A widziałeś kiedyś mewę wyglądającą jak kaczka?
Tak, teraz.
No, na pewno. A Pizzerman spóźni się z dostawą, a to jest głodna pewnie.
Ale patrz, jaka ona ładna, nie?
No ja nie chcę oceniać, bo
Ej, no
Desperat.
dostanę zaraz mukę od Ruzi.
normalnie ja klasia dostałem w tym momencie.
No właśnie, Maciek.
Grzesio, ja nie...
Uważasz, że ona jest ładna?
Grzesio, trapa na mnie zrobiłeś teraz! Przez ciebie mam teraz
Jak tlapa na
No Maciek,
przekichane!
tobie!
Trapa zrobiłeś na mnie teraz!
odpowiedz! Odpowiedz! Odpowiedz!
Nie interesują mnie inne.
Odpowiedz!
O.
Dobra, wy się gadajcie, ja zajmuję się filmem.
Gdzie jesteś? Gdzie ty jesteś? Maciek!
Co?
Maciek! Gdzie się chowasz?
No koło Grzesia siedzę, co ty?
Czy ja ci pozwoliłam odejść?
A, bo Pizzerman się zakochał w tej, co przywiózł pizzę. On w Ewelinie się zakochał.
Ale miłość.
Skąd wiesz, że główna bohaterka nazywa się Ewelina?
Nadałem jej teraz właśnie im... O ja, pizza rozwalona.
O,
I jak teraz ma miłość?
nieważne. Ważne, że smaczna.
Nie no, ja się od was odsunę, bo grzeję od was jak od reaktora w Czarnobylu, nie?
A to przepraszam, <laughs> to przepraszam.
Ja nie będę przepraszać.
O ja... Ale happy endem się skończyło to wszystko.
No tak, doceniła to.
Brawo, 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 brawo. No, Grzesio, jak ci się podoba nowe kino w Wobbly Life'ie?
Maciek, Maciek, wiesz jaki tu był wiesz jaki był morał?
No powiem ci, że pierwszy raz w ogóle w życiu byłem w kinie, bo normalnie to ten, to...
Monkey Business! Właśnie o to mi chodziło, o to mi chodziło!
Maciek!
Co jest?
Maciek!
To jest ważne, to jest ważne, bo to...
Maciek! Ale ja ci chciałam powiedzieć morał tamtej historii!
Nie zdążysz, patrzcie, jest banan, zobaczcie, bo oni dodali teraz nową aktualizację, w której teraz będziemy Indiana Jones, będziemy mogli też być jako bohaterowie.
Banana masz gdzie indziej.
Oglądajcie, to jest ważne.
Dobra.
Ten złoty banan, będziemy musieli zdobyć złotego banana w kolejnym odcinku, rozumiecie?
No tak, tak, rozumiem, Grzesio.
Bierz ten popcorn i siadajcie koło mnie, co tak daleko usiedliście?
Nie gadam z tobą.
No musi Ola usiąść.
Oblaziła się na ciebie, Grzesio, ja cię mogę pomasiwać po kolanku.
Później dam ci tego banana, jak go zdobędziemy w kolejnym odcinku, dobra?
Dobra. No, ale obiecujesz, że dasz mi migo, a nie Grzesiowi?
Złotego banana ci dam w kolejnym odcinku, dobra?
Ale mi go dasz?
Tak. Zobacz, gorylica na ekranie.
Obiecuj. Ha, ha, ha.
No, bo ty, Grzesio, nie wiesz, nie?
Bardzo zabawne.
Wiesz, że Ola dostała ode mnie ksywę gorylica, dlatego takie nawiązanie tam gorylica i tu gorylica.
No i nie musi wiedzieć. <laughs>
To jest King Kong.
To jest King Kong, <laughs> tak.
Dobra. Nie, Maciek.
O, a to jest okienko życia.
O nie, jednak nie.
Powiem...
No, okienko życia nie zostało wykorzystane <laughs> chyba.
Mogę cię jeszcze oddać do okienka życia?
<laughs> Nie, nie możesz, dobra. Czyli posłuchajcie.
Ty mi Grzesia nie terroryzuj.
Przecież ty jesteś Grzesiem!
Chodźcie tutaj! Chodźcie za mną, do ruin!
To rzeczy Maciusia.
Chodźcie tutaj. Znaczy do ruin to w kolei...
Gdzie druin?
No poczekaj, bo ciemno jest i nic nie widzę, co się dzieje. Chodźcie tutaj, wyjaśnię teraz wam sytuację.
No, ja ci już powiedziałam. Jak jest ciemno, to otwórz oczy.
Dobra, chodźcie tutaj, chodźcie do tego pomieszczenia, schowajmy się, dawajcie do góry. Szybko, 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 za mną, za mną, za mną, za mną, za mną, żeby nikt nie usłyszał.
Maciek, Grzesio się rozpycha na schodach i nie mogę przejść.
Dawaj tutaj, tutaj za mną, za mną, za mną.
A narzekasz, Luda.
Chodź, chodź tutaj.
Ty jesteś rudy.
Chodź, Grzesio, tutaj.
Sama jesteś Luda, ja jestem łysy.
Wiesz co? Ty jesteś łysy i nie można ci ufać, bo zawsze możesz być rudy.
Nie. Akurat wiesz, jak historia to wyglądało?
Tak.
Ja szłem się przez niebo.
No.
I podchodzi do mnie Ludy i co? Bozia włosiów nie dała, a ja powiedziałem do Bozi, Tak, dawała, tylko Ludę.
A do kogo ty mówisz?
To ich kul...
Oj, oj, oj.
Bum.
<laughs> Ale dobra, dobra, cicho bądźcie, nie mówcie tak.
To się przefalbuj w końcu, a nie.
Słuchaj. <laughs>
Ja jestem czerwona, a nie ruda, okej?
Tak, że aż mi tanka se te włosy, nie?
Oczywiście!
Nie, ja zaraz biorę
Kasztanowa, nie?
Kasztanowa.
Dobra, uspokójcie się, bo zaraz na misję nie polecimy w kolejnym odcinku.
Ja się z nią nie polubię.
Słuchaj, słuchaj, słuchajcie.
Maciek!
Chodź, bo chciałem coś wam wyjaśnić teraz najważniejszego. Posłuchajcie mnie teraz uważnie. Tym, co było teraz na ekranie, te mąkę i coś tam, jakaś ta przygoda małp i ten banan. To naprawdę istnieje.
Tak.
Dostałem informację, że w kolejnym odcinku wyruszamy do świątyni szukać skarbu bananowego. Zgadzacie i idziecie ze mną?
Jakiego?
Obiecałeś mi złotego banana.
Tak, tobie opowiedziałem złotego banana, żeby dostać złotego banana, a ty, Grzesio, nam pomożesz w kolejnej misji ze złotym bananem?
Zgłaszam się.
To i bardzo dobrze, a teraz wy, widzowie, w tym momencie zostawiacie łapeczkę.
Ja powiem tyle.
Dobra, jeszcze damy Grzesiowi swoje 3 sekundy.
Nie. Maciek, mi nie dałeś, mnie
To, jakie 3 sekundy, no. Co ja mam powiedzieć? Co ja
No,
nie zapytałeś,
mam powiedzieć,
stajmy tu,
czy się zgadzam.
widzowie?
kamera jest tam, patrzcie się na kamerę. No, posłuchajmy, co Grzesio ma do powiedzenia.
Na żalówkę.
Na żarówkę.
Widzowie, ty, tutaj jestem i ten, tyle śniegu na jeden. Powodzenia.
No i super, pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, subskrybujcie kanał i widzimy się w kolejnym mega odcineczku, gdzie nowe aktualizacje do Wobbly Life leciały.
Dokładnie, Grzesio żyje, widzowie.
I Grzesio żyje, Grzesio żyje na kanale Maćka, pa pa!
I znalazł blata.
Pa.
No, to wytnę. <laughs>
Wychodzę.
<laughs>